Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już drugim z Blair Witcha. Przepraszam, w tamtym, odci- w tamtym odcinku em, źle ustawiłem O B S-a i no, się nie nagrało dobrze, ale w tym już myślę, że będzie dobrze.
This thing again. No, it's a different one.
Wszystko ustawione.
Oh, someone had too much time on their hands.
Znaczy, na pewno, bo już sprawdziłem nawet. Dobra, idziemy. Tak, też prosiłem o to, żebyście pisali w komentarzach propozycje na imię dla psa. No to tam wybrałem jedną, Pimpek.
How, how did it end up back here?
Piesek będzie.
Hmm. There's a tape inside. Might as well see what's on it.
O kurde. A dobra, to przeskakuję chyba. Mam wrażenie, że chodzi o tego... O to. No to... No. Jest tam, pies ma. Nic nie mogę zrobić, co się stało? Ej. Dobra, czyli się coś... No tam to jest, no już widzę. Dobra, czyli zadziała.
The hell? This... This wasn't here a minute ago, right? But this tape... Did it just... No, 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 that's not possible. Now get it together, Ellis. It's probably Peter's. Maybe Bullet can catch a scent.
No zobaczymy. E, Bullet, Bullet, chodź tu.
Heel!
W sumie Pimpek, Pimpek.
Now you know what to do, buddy. Just like in training. Good boy. Now, you do great on the force if you weren't so stubborn.
Dobra, dawaj Pimpek. No tutaj jeszcze coś było.
Well, there's still some leftovers inside. Maybe a few days old.
Dobra, gdzie on jest? Tam, dobra. No widzę cię, znalazłem. Chodź Pimpek, no. Niesamowita przygoda w lesie. No dawaj, szybciej. Pimpek. No jestem ciekaw, czy ten to będzie dobra gierka, czy raczej taka sobie.
No i żeby też nie dostać tu zawału może.
What is it, boy? Something wrong?
Dobra, co to? On się boi. Ale nie wiem, o co chodzi. A, chyba to mam zniszczyć.
Weird. Easy, boy. It's gone now.
No i czemu nic nie mogę? Dobra. Dawaj. Jakieś rzeczy się pojawiają w tym lesie ciekawe. Zobaczmy. Miejmy nadzieję, że tutaj za chwilę nie wyskoczy nic. Co tam znalazłeś? E, nic. No może nie będę męczyć. Nie wiem, czy on się w sumie męczy, moja postać. Tak się zastanawiam. Żeby ten... później móc uciec. Nie gaś tej latarki. Nie gorzej, bo tutaj ta latarka tylko daje taki mały...
Still on track, buddy? Good boy. I'm right behind you.
To małe pole widzenia. O, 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 o. Daj mnie to.
I should pick up. Might be important. Uh, go, go ahead.
Go ahead. God damn it, Ellis. I've been trying to reach you for hours. First the kid, and now you. It's like the only thing I do is chase after whoever walks into this goddamn forest. Where the hell are you?
Uh, we, we went down a ravine and headed north, up to an old campsite.
Wait, what? We went through that area. We didn't find any campsite.
Well, you didn't find Peter's cap either. Listen, we're still on the trail. We'll keep moving north.
For Christ's sake, Ellis, stop playing a hero. Just sit your ass down till we find you.
Emmett, just find the campsite and head north. I'll look for a landmark, something to point you in the right direction.
Ellis.
I'll keep you posted. Over and out.
No ja bym na niego poczekał. Kupię jaźni, tak jak to się mówi. To na pewno lepiej by było w kupie. No ja bym nie wchodził do tej wody. Za siebie się nie oglądaj nigdy. Ty piesek mi zniknął. Tu jesteś. <laughs> Już myślałem.
Hey, buddy, what's wrong?
Znowu to.
Are we better now, Bullet?
Pimpek. No dobra. Dziwne.
Niesamowita przygoda w lesie, tak zwana. O, zapis.
Bullet, what's wrong?
No coś będzie, bo zapis był.
Work, damn it!
No szkurna oczywiście, no. Zawsze takie coś się musi dziać. Latarka się psuje, o. Ty, ale może zapal tą latarkę. Ja nic nawet nie widzę. O kurde. Co się dzieje?
Get a grip, Ellis. It's just a tree.
Tutaj zgłosić się mogę jakoś.
Ellis to base. I'm near a dead white tree.
First I've... Oh, great. He found a tree in a forest. Sheriff, this is a joke. I came here to look for a kid, not this moron. That's enough, Spencer. Yeah, that's enough. I'm going home. Keep us posted, Ellis. Uh, over and out.
No w sumie to takie trochę bez sensu. Znalazłem drzewo wśród lasu.
Come on, Bullet.
No, dawaj, Pimpek. Uuu, jakaś ruina.
Base to Ellis. I think we found the ravine you were talking about. Any updates on your side?
Yeah, a- actually, you know if anyone's ever done any construction work out here?
Like what?
Like reinforced concrete, foundations, or uh, trenches.
Ej, Pimpek.
Trenches? Well, there hasn't been any military presence in these parts since the Civil War. Ellis, are you... Are you sure?
I know what I'm seeing, Lanning.
All right, all right. It's just... <sighs> Yeah, we're gonna look for that campsite and the... Uh, and the trenches, or whatever they are. Over and out.
Bullet!
Chodź tu, Pimpek.
<sighs> Guess we're not gonna find out.
Co to jest? Jakaś zagadka. To gdzieś pewnie muszę znaleźć yy, nagranie albo jakąś kartkę, i gdzie to będzie rozpisane. Może gdzieś niedaleko będzie. Chodź tu. Pogłasknę cię.
Yeah, good dog.
Jesteśmy tylko we dwójkę, Pimpek. Dobra, idziemy. Kurde, nie podoba mi się taki ciemny las. Tak jak rano tam chodziliśmy, to było fajne. To mi się podobało. Znowu zapis, znowu coś się będzie dziać. Chociaż może niekoniecznie dziać, ale coś będzie na pewno.
Huh. Not what I'd expect.
In the middle of the forest. Then again, I wouldn't expect reinforced concrete either.
Ej, no daj.
A candy wrapper? Really? Come on, Bullet, you can do better than that.
Ej, no.
Go on. Heel! Go on. See if you can find something else.
Cukierek też fajny.
Good boy. Now show me.
No. Co jest? Uspokój się. Biegasz jak szalony. Uuu, coś tam. Coś znowu masz.
There you go, buddy.
Kozak.
Yeah, this is much better. Let's see.
Obejrzyjmy. Drzewo.
Wait, is that... It's Peter.
Dobra, no to tak. Myślę, że to drzewo, przewalenie się. I to ta piłeczka może być. Czy jakoś tutaj może, o. Coś takiego, jak on upuszcza tą piłkę. O. Coś w tym stylu bym dał. No chyba coś takiego, no.
Ellis to base. Peter didn't run away. He was kidnapped. I found a tape. It shows the man who did it.
What? How did... Wait, a tape? In the middle of the forest? Ellis, are you serious?
Yeah, th those tapes, they, they make things appear, but you, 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 there's no time landing. We have to find the kid. He's in serious danger.
Ellis, even... Even if that's true, I, I can't let you go alone.
We don't have much choice. Look, I won't do anything stupid. I'm just gonna find him and wait for you to catch up. Over and out.
No, Ellis, wait! God damn it!
Plus jeden. Ja bym sam tym się trzymał.
He was shot in those trenches I saw earlier. Come on, Bullet. Let's check him out.
Ale ja już zapomniałem drogi, jak tam się szło. Kurna, jak tam się szło? Jakoś stąd chyba przyszliśmy. Był ten wrak, no. I tutaj się potem szło. O, i chyba gdzieś... No i chyba tutaj będą zaraz.
The video was shot around here somewhere.
No tutaj to było. A co ja mam tu zrobić niby?
Zastanówmy się. Było tak. Yy, to nagranie bym jeszcze raz chyba zobaczył. Zobaczmy to nagranie, gdzie ono jest. Tu. Włącz noktowizor. Uuu. Nie wiem, ogarnie się, o co chodzi, no bo nie mam pojęcia. Zobaczmy. Yy, nie zapis, tylko te nagrania. Obejrzyjmy sobie kasety. No. No zobaczmy. Ty, ale głupie.
There it is. Heel! Come on, boy.
Dziwne.
Peter's in danger, and we're the only ones who can help him. That's it. Take me to it.
Dziwna ta gierka. Nie powiem, takie...
Go get it, Bullet.
Już wiem, o co chodzi z tymi nagraniami. Boże, pies, uspokój się.
You sure this is the right way, buddy? Are we walking in circles, Bullet?
No to przecież w kółko i chodzimy. Dosłownie w kółko. Pinpek. Szukaj dobrze, a nie się opierdzielasz. Nie podobają mi się takie krzaki.
Bullet!
Gdzie jesteś?
Where are you, buddy?
Czuję, że zgubię go zaraz.
Come on, boy. Don't make me chase you.
Tam gdzieś.
Bullet, where are you?
Gdzie ty jesteś, Bullet? Dobra, latarka się wali. Czyli zaraz coś się będzie dziać. No. Na co ty czekasz, bo ja tu w dupę nic nie widzę, no. Weź. Gdzie ty jesteś? Na co ty szczekasz? Łuk w dupę węża.
What the hell?
Co się stało? Se podszedłem. <laughs> Dobra, nie wiem, co się dzieje, nie mam pojęcia. <laughs> Tam coś musi być. A, ja chyba w to muszę z latarki celować, dobra. To ogarniam.
What was that thing?
O, żeż ty. To Bullet może zginąć? No bez jaj. W sensie Pimpek, Pimpek może zginąć? Nie podoba mi się to, że Pimpek zginie. Co to? Co to jest? Kaseta kolejna niebieska, co daje? Zagrożenia. Dobra, co tu jest teraz ważnego? Zobaczmy jeszcze raz. Idę sobie tutaj. A, okej, to jest taka jakby porada, że nie mogę stracić światła, dobra. Że światło je trzyma z daleka, czyli to coś, co mnie wtedy atakowało. Chodź tu.
Bullet!
No, cześć. Yy, nie mam pytań. Dobra. Myślę, że gdzieś może niedługo w tym miejscu. Bullet, szczekaj. Zaraz będziemy kończyć po tej walce, tak myślę. Gdzieś tu. O, dobra, rozwalony. Już trochę myślę, że odcinek może trwać. I się ogarnia. Dojdziemy tam do tego światła i tam zakończymy odcinek. Dobra, no to tutaj to już wiem, co będzie trzeba zrobić. To może jeszcze to zrobię. Eee, to będzie tak, kaseta i tam ta wskazówka. Nie, po okruszkach. Tak. O. Naprawiłem. No to dziękuję wszystkim za oglądanie. Zapraszam do komentowania i subskrybowania mojego kanału i zostawienia oceny pod filmem. Trzymajcie się. Cześć.